W naszej klasie był Bartek, taki typowy śmieszek. Wiecznie coś kombinował, robił żarty, ale zawsze uchodziło mu to na sucho. Pewnego dnia na lekcji biologii wymyślił, że dla śmiechu naleje super glue na krzesło nauczyciela. Myślałem, że tylko gada, ale jak nauczyciel wyszedł na chwilę z klasy, Bartek serio to zrobił. Wszyscy zaczęli się śmiać, chichotać. Ja siedziałem w ciszy i patrzyłem, jak on, dumny z siebie, czeka. Nauczyciel wrócił, usiadł. I po chwili wstał. A raczej próbował wstać. Spodnie przykleiły się do krzesła. Zrobiła się taka cisza, że słychać było tylko jego oddech. Wstał z trudem, spojrzał na nas i nic nie powiedział. Tylko spojrzał. Po lekcji wezwała nas dyrekcja. Nikt się nie przyznawał. Nawet Bartek grał niewinnego, ale szkoła miała monitoring. Pokazali nagranie i nie było już odwrotu. Bartek dostał naganę, zawieszenie, a potem rodzice przenieśli go do innej szkoły. Ale najgorsze było pytanie, które zadał mi wychowawca. Widziałeś? Dlaczego nie zareagowałeś? I wtedy dotarło, może sam nie zrobiłem nic złego. Ale milczenie w momencie, gdy trzeba było zareagować, to też wybór. I też zostawia ślad. Od tamtej pory już nigdy nie śmiałem się z głupich żartów.